Okej, pierwsza myśl, jak zobaczyłem ten tytuł w necie, to okej, lubię Beyoncé, ale żeby od razu o jej piosence robić serial? Tudum. <laughs> Dobra, tak serio mamy oczywiście ekranizację gry komputerowej, którą pewnie wszyscy znacie, więc pogadajmy bezspoilerowo o pierwszym odcinku. Halo TV Series. No, generalnie pierwszy odcinek, mają one wychodzić co tydzień i co, 50 minut, klasycznie, wiecie, tak pseudogodzinne, godzinny serial. Dobra, muszę powiedzieć może słowem wstępu, że jestem jedną z tych osób, która nigdy nie grała w Halo, ale to tylko właśnie mówi, czy po polsku nie wiem, czy my Halo pewnie mówiliśmy, ale to tylko pokazuje, jaką siłę miała ta gra. Gdzie ja wiem, jak wyglądają ci bohaterowie, znam obrazki z tej gry, milion razy słyszałem coś o tej grze, gdzieś tam się przewijało, także jakoś w sumie nie wiem, czekajcie, czemu ja w to nie grałem w ogóle? Co ja w tam, może kompa nie miałem, bo to wiecie, mówię jakiś tam pierwszy Halo 20 lat temu. Dobra, w każdym razie mówię to, że uczciwie wchodzę w ten serial jako fan kina, nie fan gry, nie? Po prostu. Powiedziawszy to, oczywiście moje oczekiwania nie są zbyt wygórowane, ponieważ wiem, jak wyglądają takie produkcje. Niedawno mówiliśmy o Uncharted, czyli po prostu bierze się znaną markę i ją doi. Doi jak krowę, która ma metr kwadratowy przestrzeni i nie wiem, no dwa źdźbła trawy do żarcia, ale ma dawać mleko. Kurwa, doimy to. Takie jest podejście tych wszystkich studiów, tych wszystkich wytwórni. No i jak wyszło, no po tym pierwszym odcinku, to też pamiętajcie, to jest tylko jeden odcinek, tak? I zresztą pierwszy może być najlepszy, ale muszę powiedzieć, że nawet pozytywnie jestem zaskoczony. <laughs> Serial ma problemy. Już na poziomie pierwszego odcinka widać, że scenarzyści... W zasadzie, no co mogę powiedzieć? No widać po prostu problemy, tak? Ale pomimo, że samo wejście w odcinek było takie trochę, mówię, oj, oj nie, oj nie. To później jakoś na tyle dużo pieniędzy w to jest rzucone, na tyle dobrze jest tutaj jakichś różnych rzeczy związanych z tym science fiction po prostu zrobionych, że muszę powiedzieć, że jakby wciąż mają moją uwagę. Na tym etapie chętnie kliknąłbym w drugi odcinek. Jako że ja nic o tym świecie nie wiem, tak de facto jeśli chodzi o jakiś lore, nie mam pojęcia, czy to jest, nie wiem, z którejś gry bezpośrednio fabuła, czy w ogóle wariacja na temat, czy połączenie czegoś, nie mam pojęcia, śmiało piszcie w komentarzach ci, co się znają. Natomiast zarysowując fabułę, zaczynamy w jakiejś tam wiosce, jak słyszymy, rebeliantów, czyli jakiś taki w ogóle mamy miks kulturowy, jacyś Koreańcy, jakiś Szkot gadają ten. Wszyscy mają jakieś debilne fryzury i są pobrudzeni błotem i mamy taki charakterystyczny właśnie coś, co mi mówi, że serial jest trochę... To jest ten sam problem, mimo że tu jesteśmy w science fiction, ale chyba nie, ale to jest ten sam problem co z fantasy. To znaczy jak mamy takie typowe, trochę gorsze show, które chciałoby być Władcą Pierścienia, a obok niego nawet nie stoi, To znowu, to jest taki problem, że oglądamy, chodzi o zdjęcia, oglądamy w 4K na dzisiejszych, wiecie, możliwościach kamer, coś, co po prostu wygląda niesamowicie, jakbyśmy mogli wejść za ekran i dotknąć tych ludzi. I oni są w tych strojach jakiś tam, no tutaj wyimaginowana, wiecie, jakaś rzeczywistość na obcej planecie i tak dalej, ale w takich strojach, nazwijmy to, historycznych, w jakichś szatach są, które nam się kojarzą gdzieś albo z ziemską przeszłością, albo z fikcyjną przyszłością science fiction. I wyglądają jak grupa cosplayerów, która ma po prostu ubrudzone trochę twarz jakimś błotem i trochę tak, pierwsza moja myśl to jest, wiecie, takie aha, okej, nie? Jestem od razu wybity, nie, ten świat nie jest kreowany jakoś zajebiście i moim zdaniem to często jest wina zdjęć, bo tak, scenografie tutaj, muszę powiedzieć, że do tej pory były bardzo, bardzo dobre, że naprawdę mi się podobało. W ogóle też rekwizyty, kostiumy, te wszystkie, te klasyczne Halo zbroje, jakkolwiek się nazywają. Wszystko mi się bardzo... CGI też, w sensie to efekty, to jak ten serial wygląda, z czego są zbudowane scenografie i tak dalej, bardzo mi się podobało do tej pory, jak na szczególnie taki, wiecie, że to nie jest film, tylko jednak serial ileś odcinków, to tutaj się nie mogę przyczepić, naprawdę, jeśli chodzi o serial, było zajebiście, ale zdjęcia są takie, wiecie, wysoki kontrast, wysoka saturacja, mało inspirująca praca kamerą, reżyseria jest taka, wiecie, trochę tam latania za bohaterami z ręki jakiegoś tam steadicama czy coś i to wygląda trochę jak wysokobudżetowy fan film z YouTube'a. I jak mamy taką właśnie brak zabawy, wiecie, brak tworzenia jakiegoś estetycznego wizerunku świata, inaczej niż to, że mamy zwykły wysoki kontrast, saturację i tak dalej, to oni wyglądają po prostu jak cosplayerzy nagrani zajebistą kamerą, nie? To jest mój problem. Chociaż potem jak wchodzą te stroje, już wchodzą te ci źli, te złe potworki i wchodzą ci Spartanie, to co ja znam jako Halo w ogóle, mi się kojarzy, tak? To w sensie tym się grało, tak? Rozumiem, że to takim tym głównym Spartanem, czy Spartaninem się biegało, nie? I zawsze był na okładkach i tak dalej, więc no to jakby wryte mam w pamięć. Zresztą zajebisty jest ten design tutaj, bardzo fajnie odwzorowany i te praktyczne ich zbroje i jakieś tam CGI w tle, wszystko wyglądało super, naprawdę muszę powiedzieć, że okej. Ale tak jak mówię, na początku reżyseria zwyczajnie, bez nic, żadnej dupy nie urywa, nie wiem, kto to reżyserował, ale bez polotu, może być. Zdjęcia to takie mówię, no minimum tego, co trzeba wyciągnąć z całkiem niezłej scenografii i rekwizytów. Ale też tutaj na początku miałem taki problem, że te dialogi, mówię, no dialogi klasyczne, takie każda scena była bardzo mało organiczna, bardzo mało budująca świat. No zaczynamy z naszą Kwan Ha się nazywa, nie wiem jak ta aktorka się nazywa, ale postać Kwan Ha. Będzie bezspoilerowo, więc nie powiem, co się dzieje tam dalej, ale pierwsze minuty to jest, że zaczynamy z nią w tej wiosce, słyszymy, że ona jest córką szefa tej wioski rebeliantów, jakiegoś tam generała powiedzmy. I ona idzie ze znajomymi na zasadzie tam za osadę 100 metrów i podchodzi do jakiegoś kamienia, wyjmuje jakiegoś grzyba z ziemi i mówi, mówiłam, że to znajdziemy. I to jakieś w ogóle narkotyki, no nie? I mówię tak, to jest, wiecie, takie podstawowe problemy scenopisarskie, nie? Tą scenę można było na wiele sposobów napisać tak, żeby zbudować ten świat, zbudować tą postać, nie? Mogliśmy zacząć od ujęcia, kiedy Ktoś mówi, nie no, nie znajdziemy tego tutaj, a ona na przykład, nie wiem, patrzy na coś i jej postać jest zbudowana w taki sposób, że jej postać na przykład zna się na pogodzie, przyrodzie, czymś tam tu i tam w lesie, coś wypatrzyła, dzięki czemu znalazła miejsce. I takie, tą scenę można by tak, wiecie, już od razu zacząć i też przy okazji zbudować jakąś ciekawą faunę i florę danego miejsca, danej obcej planety dla nas, nie? Można robić kilka rzeczy naraz, jak się takie filmy kręci, czy seriale. I wtedy, wiecie, i buduje się bohatera i tutaj ten, i fabułę się wkopuje, bo zaraz oni są, zaraz do nich strzelają złe potworki, nie? A tutaj to takie mówię, tak sobie wyobrażam, że stanęli na secie i mówią, dobra, to jak zacząć tą scenę, tak? No podejdź tam do kamienia i wyrwij tego grzyba i powiedz, że go znalazłaś. <laughs> I takie bardzo takie, wiecie, na zasadzie, to jest taki moment w tym Halo, gdzie sobie myślę, dobra, no nie widać, że do tego scenarzysta nie przyłożył za dużo <laughs> uwagi i kreatywności do tworzenia bohaterów i swojego świata w pierwszych 5 minutach. Potem zresztą też, może na chwilę wejdę zaraz w spoiler, jak już tam ten, wiecie, chwila minie, bo jest kilka takich rzeczy, że chciałoby się po prostu przyczepić i powiedzieć tak, no, to było głupie albo coś, nie? Ale zaraz po tym wkopuje się akcja i oni są atakowani przez te stworki, które nie wiem, jak się nazywają, ale są potężne, jest to wszystko R-rated, flaki zaczynają latać po ekranie, jest brutalnie, jest realistycznie, jest tak wręcz namacalnie, gdzie ktoś tam stoi obok naszej bohaterki, dostaje z jakiegoś piu-piu laserka kosmicznego i urywa mu pół ciała. Mówię tak, okej, wyglądało to trochę tak cosplayersko i nagle wchodzimy na głęboką wodę, że to jest na serio. Więc mówię, okej. <laughs> Zaczynacie mieć moją uwagę. Po czym pojawiają się ci Spartanie, wyglądają na totalnych badassów, tak jak mówię, rekwizyty, zbroje, wszystko wygląda fajnie, mamy trochę... I te sceny akcji znowu nie są najlepszymi scenami akcji, jakie w życiu widziałem, ale są kompetentnie nagranymi scenami akcji wysokobudżetowego kina, jak oni tam się strzelają, walczą i tak dalej. Znowu mamy kilka scenariuszowych bubli, gdzie tam któryś z bohaterów... No, dobra, że tak bezspoilerowo, ale wiecie, no na zasadzie zamiast odwrócić uwagę tego złego strzelając, bo jest taka scena, że chce odwrócić uwagę, strzelając i uciekając, to biegnie na tego złego i strzela z kałacha, który nic mu nie robi, bo ten zły ma zbroję, która odbija jakieś tam, wiecie, pole siłowe i on biegną na siebie. Ja mówię, czemu biegniesz na niego, czego powinieneś uciekać, nie? Takie podstawowe po prostu scenopisarskie błędy typu jakby why? Nie, takie, panie scenarzysto, to, bo tam sobie wyobrażam takich pewnie grupa jakichś 25-latków, wiecie, po taniości kupionych, żeby napisali, nie wiem, scenariusz na podstawie gry, w której kurwa pewnie nawet nie grali, jak znam życie. <laughs> Ja takie, no nie, tu muszą się wypowiedzieć ludzie, którzy grali w grę, ale bym się nie zdziwił, znając jakby historię ekranizacji czy adaptacji gier <laughs> i w ogóle tego typu wysokobudżetowych własności, wiecie, w tych wszystkich tam Gwiezdnych Wojen, Ghostbustersów i tak dalej. Tam gdzie można pieniądze wydoić ze starej marki wyrobionej. <laughs> Mogłoby się wydawać, że standardem jest wziąć ludzi, którzy kochają Ghostbusters i są dobrymi scenarzystami, coś z tego zrobić. Nie!
Bierze się kogoś po taniości i mówi: masz, wsadź ich logo, żeby było w zwiastunie, żeby ludzie przyszli do kina, zrób z tym cokolwiek. <laughs> No w każdym razie później mamy ciekawe dylematy, bo okazuje się, że ta ludzkość z tą zaawansowaną technologią i tymi Spartanami i tak dalej walczy z tymi rebeliantami. Ci rebelianci mówią, że ha, wy jesteście manipulowani i tak dalej. I jeszcze w tym takim trójkącie są właśnie te wielkie robale, które ewidentnie są złe, bo zabijają wszystko, co się rusza. Więc jest taki trójkąt typu, kto ma rację? Ewidentnie Spartanie walczą z potworkami, ale Spartanie też zdają się nie być... Coś tu jest nie tak, nie? I to jest taki, wiecie, wchodzimy w takie rejony, gdzie sobie pomyślałem, kurde, to się trochę ogląda jak dopiero co mówiłem o filmach Verhoevena, gdzie to się trochę ogląda jak taki miks Robocopa, no bo on jest jak Robocop, ten Spartan, z Starship Troopers, gdzie jesteśmy w kosmosie, są Marinesi tutaj na pochybel złym robakom, ale w sumie to bardzo możliwe, że wspieramy faszystowską, biorącą mózgi organizację międzygwiezdną, także czy my jesteśmy tacy dobrzy? <laughs> Także wiecie, właśnie tu się pojawiają kilka dylematów i ciekawych wątków science fiction z jakimś tam komentarzy dotyczącym właśnie dobra, dobro, zło, kto kim manipuluje, jaka jest prawda. I to jest ciekawe. Fajnie, że jesteśmy wrzuceni właśnie z jakimiś, że to nie jest tylko taka papka typu idziemy zabijać robaki, tylko że jest jakaś fabuła z tym związana, właśnie trochę głębsza. Także mówię, to mi się podoba, chętnie włączę drugi odcinek, no ale znowu jest trochę takich w tym pierwszym odcinku uproszczeń, gdzie tak ktoś na przykład wydaje rozkaz, bezspoilerowo powiem, ktoś wydaje rozkaz, żeby, bo ci co oglądali będą wiedzieć, nie? Ktoś wydaje rozkaz, żeby kogoś zabić, ktoś tego rozkazu nie chce wykonać, więc dowództwo chce te osoby zabić, zamiast poczekać, aż one gdzieś wylądują i zrobić to na spokojnie, to robią to tak tylko po to, żeby była scena akcji w filmie i żeby dramat był, to robią to w tym momencie. Takie strasznie to brzmi, jak ktoś nie oglądał, to nie wiecie, o czym mówię, ale jak oglądaliście, to po prostu, no wiecie, o czym mówię, nie? Co jeszcze mogę powiedzieć? No generalnie, wiecie, no jest dużo takich mniejszych problemów, gdzie tak jest jakiś dialog, jakaś prosta ekspozycja, albo jakieś głupie kwestie, albo jakiś kliszowy moment ujawnienia, kto siedzi pod maską i takie mówię, głupie to było w sumie. W sensie, każdy z tych momentów, którego mógłby się przyczepić scenariuszowo, można by naprawić w 5 minut. Dosłownie napisać tą kwestię inaczej. Inaczej zbudować scenę, w innym momencie, nie wiem, powiedzieć to zdanie. Jakieś takie strasznie leniwe, nie? Ale z drugiej strony fajne efekty. Tak jak mówię, całkiem nieźle zarysowane, gdzieś tam coś w kosmosie, różne strony, technologie i takie trochę właśnie Verhoevenowe rozkminy, nie? Przyszłościowe. No więc ja jestem ciekaw. Ej, jestem dalej ciekaw, chętnie obejrzę. Z minusów jest to, że w necie tak obiło mi się trochę o oczy, że drugi odcinek ssie. <laughs> Bo wiem, że recenzenci już nie dostali, wiadomo, że nie ja, dostali dwa odcinki, nie? Już, więc tam generalnie wszyscy mówią w necie, że drugi po prostu skacze na główkę, nie? Na beton. I no zobaczymy, no nie? Zobaczymy, to jest chyba 9 odcinków, tu mogę się mylić, jak mi się wydaje, że czytałem, że 9. Ale no chętnie, chętnie sprawdzę dalej. Także tak, no nigdy nie byłem fanem Halo, w takim sensie, że nie grałem, ale widziałem ten fanbase, wiem, że ludzie to uwielbiają, także mam nadzieję, że fani będą usatysfakcjonowani w jakichś takich kwestiach, że to się nie okaże kolejna po prostu chałtura i dojenie, ale wy mi powiedzcie, jak dla mnie filmowo jest średnio, duże minusy, duże plusy, póki co jeszcze tak, jeszcze mają kredyt mojego zaufania. No, oceny odcinkowej nie daję, ale bym jakiś pewnie, nie wiem, 6 na 10 dał. Tak, taki niezły odcinek serialu, no mówię, tak jak mówię, na pewno pewne elementy były ciekawe i fajnie zrobione, a pewne kiepskie. Czekam na wasze opinie, co wy o tym sądzicie, szczególnie jeszcze czy graliście, czy nie graliście, czy będziecie oglądać. Piszcie śmiało, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.